Biznes robimy dla pieniędzy. Ten biznes daje nieograniczone możliwości, które warto znać. Dlatego w tym wideo opowiem o tym, jak zarabiamy pieniądze. Zapraszam. Zarabiamy z firmą Nu Skin w bardzo mądry sposób. Przez dwadzieścia lat pracy zawodowej nie spotkałam się z tak sprawiedliwym modelem win-win. Każdy, powtarzam, każdy, kto jest pracowity i nauczalny, zarobi z Nu Skin takie pieniądze, jakich potrzebuje. To, co jest najważniejsze, to brak sufitu. Możecie zarobić dokładnie tyle, ile potrzebujecie. Tutaj nie ma szefa, który ustali Wam pensję i będzie decydował o podwyżce. Podwyżkę można przyznać sobie co miesiąc, rozwijając swoje działania i regularnie powiększać swoje dochody. No ale po kolei. Załóżmy, że jesteś osobą, która chciałaby sobie dorobić do pensji. Potrzebujesz zarobić około tysiąc do tysiąca pięciuset złotych. Tu zarabianie jest naprawdę bardzo proste i możliwe od pierwszego dnia współpracy. Przede wszystkim dzięki unikalnej aplikacji, która jest idealnym narzędziem do wykorzystania w pracy w social media. Zarabiamy tutaj na marży, czyli różnicy wynikającej z ceny zakupu i ceny sprzedaży. O cenie sprzedaży decydujesz sam, dodatkowo firma wypłaca Ci bonus od każdego sprzedanego za Twoim pośrednictwem produktu. Kto decyduje się na taki mikrobiznes? Najczęściej są to studenci, młode mamy, osoby, które przy bardzo ograniczonym czasie chcą zbudować ekstra dochód. Jeśli masz ochotę na regularne dochody w wysokości na przykład trzech tysięcy co miesiąc, to Twoim zadaniem jest zbudowanie mikrobiznesu. Składają się na niego Twoi klienci oraz mali dystrybutorzy szukający dodatkowego dochodu. Budowa takiego biznesu zajmuje średnio dwa do trzech miesiące. Zbudowana grupa generuje obrót w cyklu miesięcznym, a Ty otrzymujesz wynagrodzenie w postaci prowizji. Im wyższy obrót generowany przez Twoją grupę, tym wyższa prowizja. Nie zapominajmy o tym, że w naszym przypadku ogromną zaletą jest tak zwany abonament i powracający po produkty zlinkowane z technologiami klienci. Ile średnio zarabia się mając taki mikrobiznes? Jeśli zbudowana przez nas grupa generuje obrót na przykład czterech tysięcy euro w miesiącu, wówczas firma wypłaca nam prowizję około dwa tysiące sześćset złotych. Do tego dochodzą bonusy i marża. Kto decyduje się na taki biznes? Najczęściej osoby, które chcą uciec z etatu oraz ci, którzy szukają zabezpieczenia przyszłej emerytury. Bardzo dużo młodych osób, które, które nie chcą pracować w tak zwany tradycyjny sposób i przedsiębiorcy doceniający możliwość szybkiego zwrotu z zaangażowanego czasu.
Jak można zarobić więcej? Wystarczy samemu zbudować swój mikrobiznes i pomóc innym w tym samym, pomagając zaledwie dwóm osobom zbudować taki biznes jak Twój własny, Twój dochód wynosi już około sześć tysięcy złotych. Jeżeli potrzebujesz dziesięć tysięcy, wystarczy zbudować taki mikrobiznes czterem osobom. Ile czasu to zajmuje? Zapytacie. Wszystko zależy od zaangażowania. U jednych wystarczy pół roku, u innych rok, ale biorąc pod uwagę, że czas i tak upłynie, warto budować małymi krokami swoją niezależność. To, o czym warto wspomnieć, to efekt dźwigni, czegoś, czego nie spotkałam w żadnym innym modelu biznesowym przed Nu Skin. Budując sieć, ta sieć automatycznie rośnie w dół. W pewnym momencie pojawia się struktura, w której budowę nie jesteśmy bezpośrednio zaangażowani, ale jesteśmy za jej aktywność wynagradzani. W Nu Skin otrzymujemy wypłaty do szóstej generacji i to właśnie powoduje, że są w tym zespole osoby zarabiające kilkadziesiąt i kilkaset tysięcy złotych miesięcznie. Takie dochody i takie struktury nie powstają przez miesiąc czy kwartał, ale już po roku systematycznej pracy można czerpać bardzo satysfakcjonujące dochody. No i na koniec coś, co wyróżnia Nu Skin na tle innych firm. Brak opłat za rejestrację, brak konieczności zakupu zestawu startowego, by zacząć zarabiać pieniądze, brak konieczności comiesięcznych opłat, by otrzymywać wynagrodzenie. Macie ochotę mieć własny, dobrze prosperujący biznes? Wystarczy do mnie napisać. Zapraszam do kontaktu, subskrypcji mojego kanału i odwiedzin na kanale Nu Power Show, na którym czeka na Was jeszcze więcej inspiracji związanych z tą pracą. Do zobaczenia.